Wszystkie akademiki znajdują się na terenie miasteczka akademickiego, więc w moim przypadku odpada problem codziennych dojazdów na uczelnię. Wielu z Was oddałoby wszystko za piętnaście minut dodatkowej drzemki po całonocnej, rzecz jasna, nauce. Po dziesięciu minutach spokojnego spaceru jestem już w murach mojego wydziału. Cenię swój czas i lubię wykorzystywać go w lepszych celach. Polecam każdemu takie rozwiązanie.
Jesteśmy w najpiękniejszym miasteczku akademickim w Polsce, w Kortowie. Dysponujemy dziesięcioma akademikami o różnym standardzie. Posiadamy pokoje jedno-, dwu- i trzyosobowe. Możesz tu zamieszkać oraz skorzystać z bazy gastronomicznej, kulturalnej, sportowej i rekreacyjnej. Studiuj na uniwersytecie, zamieszkaj w Kortowie.
Kortowo. Piękne miejsce z ciekawą historią, które potrafi zachwycić o każdej porze roku. Plaża, molo, park, przyległy las i wiele innych zakamarków tworzą idealne warunki do spędzania wolnego czasu na świeżym powietrzu. Jestem pewna, że nawet po zakończeniu studenckiej przygody będę bardzo chętnie do niego wracała razem z przyjaciółmi, których tutaj poznałam. Spotkajmy się razem w Kortowie.